Tak, wracam do żywych. Ochota jest y, ogromna. Mam nadzieję, że będzie się utrzymywała przez y, długi czas. Wiemy, jakie mamy cele, wiemy, o co walczymy, y, co się ogólnie dookoła dzieje, ale ja jestem y, bardzo zadowolony z tego, że y, te jednostki treningowe nie przeszkadzają mi i uczestniczę w pełnym wymiarze czasowym. Zakładając do, od weekendu do weekendu, tak, meczowo to, to gdzieś około czterech i pół miesiąca oczywiście. Gdzieś te terminy troszeczkę były e, przekładane, ale ja jestem, że tak powiem, w tej chwili zadowolony z tego, co jest i, i od pewnego czasu e, czerpię e, z każdego dnia tyle, ile mogę, bo to mnie mm, przyspieszało to, że wrócę do, do, do pełni zdrowia.
W czwartek zawsze mamy analizę przeciwnika dla piłkarzy, więc ten trening też był pod to jakby przygotowany. Pewne rzeczy, które chcemy wykorzystać w meczu ze Skrą, no dzisiaj zawsze sobie też uwypuklamy, pracujemy nad stałymi fragmentami gry. Dzisiaj też był taki typowy akcent strzelecki, który, który piłkarze e, lubią, żeby poczuli taką pewność siebie. To jest taki dzień czwartkowy, czyli dwa dni do meczu i tutaj chcemy też budować ich e, taką pewność w kontekście finalizacji.
No jest to kolejny mecz, w którym trzeba walczyć o trzy punkty. Zdajemy sobie sprawę, w jakiej jesteśmy sytuacji w tabeli, jak to jest istotny mecz z punktu widzenia dalszego rozwoju rozgrywek. Także biorąc pod uwagę oczywiście wszystkie okoliczności, na które nie mamy wpływu, trzeba być maksymalnie skoncentrowanym i zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać. No staramy się przekazać piłkarzom, że nie możemy się zastanawiać nad rzeczami, na które nie mamy wpływu bezpośrednio. Mamy bezpośrednio wpływ na to, jak się zachowywać, jak przestrzegać tych podstawowych zasad higieny i, i, i zachowań, do których doprowadził ten wirus. I, i to staramy się przestrzegać. Natomiast to jest jedno, a drugie jest Nasza sytuacja i to, o co gramy, nasz cel, realizacja tego celu, także musimy być maksymalnie skoncentrowani na tym meczu. Ubolewamy, że odbędzie się on bez udziału publiczności, bo, bo piłka jest dla ludzi i dla mnie, no, ja nie widzę w perspektywie jakiegoś dłuższego czasu większego sensu gry przy pustych trybunach, natomiast no, to jest to, to, na co nie mamy generalnie wpływu. My musimy się do tego meczu najlepiej przygotować i tak też robimy.
Widzimy się codziennie w zasadzie, tak jak chłopaki mają trening, zawsze umawiamy się praktycznie dwie godziny wcześniej. I chłopaki pracują, zaczynają dwie godziny przed treningiem i kończą mniej więcej równo tak jak zawodnicy, którzy yy, trenują normalnie. Więc no, rehabilitacja wymaga więcej czasu, wiadomo, chłopaki też mają sprzęty w domu do różnego rodzaju zabiegów. Tutaj pracujemy z nimi manualnie, plus, plus ćwiczenia. Fajnie to idzie, bardzo pracowici. Także muszę tutaj pochwalić zarówno Kita Bag, jak i nowa kampania w toku. <laughs>
W związku z decyzją Związku o odwołaniu kolejki ligowej, no wiemy to, co, to, co wiemy na dziś, że, że mecz się nie odbędzie, że ta kolejka została odwołana. Natomiast no, sytuacja jest dynamiczna. Sami do końca nie wiemy, jak to będzie przebiegać w przyszłym tygodniu. Zespół jest przygotowany na każdy scenariusz. Miejmy nadzieję, że te decyzje zapadną w miarę szybko, poniedziałek, wtorek, co dalej. I będziemy się do tego na bieżąco dostosowywać. Na dzień dzisiejszy no, sytuacja jest dynamiczna. Każdy wie, że decyzje mogą być różne. Oby korzystne dla piłki, dla, dla, dla nas wszystkich, bo chcielibyśmy grać, chcielibyśmy e, uczestniczyć w tych wydarzeniach, do których przygotowywaliśmy zespół przez cały okres przygotowawczy. To jest dla nas też trudna sytuacja, natomiast no, musimy się do tego dostosować. No, to jest na pewno trudne dla, dla każdego. Myślę, że dla każdego trenera w Polsce w tej chwili ta niewiadoma e, i to, co się wydarzy. Natomiast no, musimy być na to przygotowani, musimy reagować odpowiednio na, na każdy komunikat. Jeżeli okaże się, że że gramy, jesteśmy do tego gotowi. Jeżeli okaże się, że ta przerwa potrwa dłużej, no to wtedy będziemy musieli na bieżąco reagować, jeżeli chodzi o trening. No ciężko mi sobie to na dzisiaj wyobrazić i, i, i te scenariusze e, przygotowywać już, bo, bo po prostu nie wiemy, e, jak długo to potrwa. Z tego co wiemy, plan jest taki, żeby ten sezon dokończyć. No jeżeli w miarę szybko opanuje się tą epidemię, to być może jest to możliwe do końca czerwca na przykład. Natomiast jeżeli nie, na dzisiaj ciężko mi sobie wyobrazić sytuację, no, w której, nie wiem, po na przykład miesiącu czy półtora nietrenowania wychodzimy i gramy, co wtedy? Nie wiem. No bardzo Mocno apelujemy do wszystkich ludzi. My najpierw zrobiliśmy to w zespole. Powiedzieliśmy o zagrożeniach, o tym, że to jest bardzo poważna sprawa, że trzeba dbać o siebie, trzeba przestrzegać wszystkich zasad, wszystkich wytycznych. O to wszystko prosimy naszych wiernych fanów, bo ja za, za każdym razem podkreślam, że no, bardzo ważne dla nas jest ich wsparcie, a, a, a tylko zdrowi będą mogli nas wspierać.